Hej. Jest to druga z trzech części dzisiejszego vlogmasa. Są to wyniki konkursu. Był czas do niedzieli, czyli do wczoraj. Wzięło udział, dwóch uczestników, ale za to, oddali pracę. Jako pierwsza oddała pracę Benio Lusio LPS, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Miejmy nadzieję, że tak. Praca nie była jakaś tak nie wiadomo jaka piękna, ale najgorsza też nie była. Taka coś dla właśnie owej osobki. Taka wiadomość. Uwierz, u mnie w klasie rysują gorzej. Ale tak. Benio Lusio ma wyróżnienie, więc za chwilkę pokażę Wam coś fajnego. Ale zwycięzcą jest na Instagramie Gacza Nathan, jeśli dobrze pamiętam, a na YouTubie Magic Art, coś takiego. <laughs> Zaraz już Wam to sprawdzam, czekajcie. Tak, Magic Art. Nie ma on nic na kanale, bo po prostu używa go do zapisywania się i takich rzeczy. Obydwie prace, jeśli autor się zgodzi, wrzucę jutro na mojego Instagrama. Więc prosiłabym o napisanie w komentarzu lub na prywatnej wiadomości, czy się zgadzacie, abym pracę umieściła. Bo jeśli nie, no to oczywiście nie będę tego robić. Zwycięzca, czyli Nathan. I w sumie nawet, wiecie, to jest najlepsze, że ja go znam osobiście. Ale to nie będę teraz wam tego tłumaczyć. Więc tak, Nathan dostanie ode mnie paczkę, którą sama już zrobiłam dla zwycięzcy. A wyróżnienie dla Benio Lusio LPS. Już wam pokażę. Nie pamiętam, co chciałam powiedzieć wam. A, jakie jest nagroda za wyróżnienie? Nagrodą jest promocja i subik. Tak się prezentuje owy kanał Benio Lusio.
Wow. Ale ma więcej subów niż ja. <laughs> O nie. W sumie jak większość LPS Tube'a. I żeby nie było, tutaj od razu daję subskrypcję i wszystkie powiadomienia z tego kanału będę dostawać. I wam zaraz coś pokażę. To już nie jest do konkursu, ale patrzcie. Tu mam 29. Na telefonie jak wchodzę, mam 30. Jak wchodzę z komputera szkolnego na informatyce, mam 27. Jak wchodzę z komputera rodziców, mam 28%. Bo jeśli ktoś wie, o co chodzi, proszę mi powiedzieć w komentarzu o co, bo ja się naprawdę zgubiłam, o co chodzi. A, i jakby kogoś ciekawiło, dlaczego mam pominię czerwoną, w sensie, że obejrzałam, tylko dlatego, że patrzę na komentarze z konta prywatnego na tym. Ale jakby ktoś chciał, to proszę, tu, tu, tu. Jest Angel z dużej A, Angel Pest. Tak samo wpisujecie jak Tom, tylko że z dużej, a jakby się nie wyszukało, to mogę dać linka. No dobra. To na razie tyle. Widzimy się za jakiś czas na wieczornej rutynie. Pa! Bye! A, i niedługo będą pytanka. Bez Agaty.